Jeszcze w temacie zatrzymania Buddy, bo to są, moi drodzy, typowe działania naszych polskich służb, a mianowicie bardzo często zatrzymują właśnie w takim okresie przedświątecznym, 2 miesiące przed świętami, ano tylko dlatego, oni oczywiście wcześniej danego delikwenta rozpracowują dość mocno i oni są w stanie już mniej więcej ocenić, kto pójdzie na współpracę, a kto nie, czyli kto zmięknie, a kto nie. I tych, co nie miękną, no już w dzisiejszych czasach jest bardzo mało. No można powiedzieć, że to na palcach już można teraz policzyć, bo ten kręgosłup moralny już ma mało kto. Ludzie chcą szybko, kurwa, do mamusi, kurwa, na święta i tak dalej, podzielić się informacjami ze smutnymi panami i spierdalać, tak? I kasiora, no i kasiora, bo kasiora najważniejsza, kurwa. Jebać, kurwa, jakieś relacje, znajomości, inne rzeczy. Po prostu własna dupa i tyle. No i oni co? Zawijają takich pacjentów właśnie w okresie tym przedświątecznym, no i później każdemu się najbardziej w dupie pali, no bo każdy chciałby na święta być w domu. I wtedy są składane te oferty nie do odrzucenia. I taka oferta, tak jak już mówiłem ponad miesiąc temu, na pewno miała miejsce, no i miała, kurwa, bo nagle, kurwa, prokururu, czyli prokurator, kurwa, zmienił decyzję, kaucje poszły, dziękuję. Te 3 miliony kaucji, no to są drobne w porównaniu do tego, co tam tej kwoty się przewaliło, ponad 100 milionów, jak nie lepiej. Więc <laughs> wiecie, to tam z samego VAT-u to były dziesiątki milionów. Więc co to są 3 miliony? No ale oczywiście tutaj bardzo dużo zabezpieczyli tych pieniędzy, tych środków, tych samochodów. Tam jest ponad 100 milionów zabezpieczone, kupa kasy. Ach, nie chcę na ten temat się wypowiadać, wiecie, no. Państwo ma w tym również swój udział. <laughs> To jest takie, państwo również tu działa na styku tych wszystkich przestępstw, można tak powiedzieć, ale to jest dłuższy temat. Zmierzam do tego, że no w dzisiejszych czasach jest bardzo słabo, rozpierdalają się wszyscy, a zazwyczaj ci, co najwięcej krzyczą na wolności, te największe takie kozaki właśnie, oni pierwsi później, kurwa, lecą. To się można śmiać, że w tych dużych grupach to się prześcigają na te różnego rodzaju sześćdziesiątki, kurwa. To tam jest kolejka. No bo kto pierwszy, ten lepszy, no bo jeden drugiego tam później sprzedaje. To jest dramat. Świat się tak pozmieniał, że to się w głowie, kurwa, nie mieści. Więc ciężko mi to już nawet teraz komentować. Takie mamy czasy.